Cholera, i co, będziesz mnie tak strzygł tutaj? Cały czas?
Będę cię strzygł jak stąd do Wiednia.
A przestań, Kubusiu. Nie bądź taki. No masz.
Stasio.
Co to za Stasio jest?
Kurde.
Co?
Taki Stasio, wiesz jak.
Tam przestań. Nie rób se ze mnie dzwonków i beretów. Kubusiu. Nie rób se ze mnie dzwonków i beretów.
No widzę, widzę.
Mogę tak? Co się dzieje?
O ty sztruclo jedna.
Co?
O ty sztruclo jedna.
<laughs> Jaka sztruclo? Na kogo mówisz sztruclo? Kubusiu, czemuś ty taki niebezpieczny się zrobił, co? Chcesz mnie tu kąsać? Nie wygłupiaj się. Wiesz co, Kubusiu? Zagram ci od rzeczy, tak. Dobrze, Kubusiu, dobrze. Czy mogę sfajansić się? Tak i tak. O cholernik, jaki groźny. To jest nietoperz.
Stachurski.
Jaki Seryniulski, no przestań mnie denerwować. Kubusiu, przestań mnie denerwować. No masz. Spierdol. Faszyna da. Znam go, to da faszyna. A, Kubusiu, to jesteś mój. Wiesz o tym?
Mhm.
Cholera. Czyżbyś mnie chciał tu ukąsić? Masz. No, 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 chody tu mej.
No ty lisie wędzony.
<laughs> Lisie wędzony.
<laughs> Ja, Kubuś. Cholernik załatwił mnie. Patrz. Ja pierniczę. Nie, no jest wrona. Nie ma wrony. Jest wrona.
Jaka wrona?
Wrona mówię. Nie brona, tylko wrona. Przecież to jest pod wyżerką.
O kurde, to zgapiłem.
Zagapiłeś się. No dobrze. Jak zagapiłeś, to zagapiłeś.
Stasio.
Stasio. Sztachulski, tak? Co?
Tu, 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 tu.
Co tu, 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 tu? Gdzie znowu? Co tu, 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 tu?
Wajcha.
No to wajcha tam, chuj tam z wajchą.
No nie denerwuj, co tu kujała. <laughs> Na co tu kurwa tu?
Co? Jaki jedyny? Dwa ruchy mam właśnie.
No, bardzo.
No to przestań mnie denerwować. Kubusiu, Puchatku. Tu, tu, tu. No masz. No nie, tu mam jeden ruch, no dobrze mi mówisz, no jesteś blisko. Denerwujesz mnie, Kubusiu, masz.
Proszę bardzo.
Gdzie tu się ryjesz?
No wiesz, jaki mat wygląda, czy nie wiesz? <laughs> Zawodowe maty są, wiesz? Jak się święci figury robi.
Ty, Kubusiu, Puchatku.
To jest siła.